Inwestycje w zielony transport zasadniczo są zaplanowane we właściwym kierunku, ale brakuje nam tam oceny, weryfikacji efektów, bo to jest kolejny przejaw takiego podejścia do inwestycji, w którym rzucamy pieniądze na pewne działania, na linie kolejowe, na autobusy, na tramwaje, na tabor, no ale nie wiemy, jakie będą efekty. Druga rzecz, której brakuje, to jest to, że K P O od początku było zamierzone jako połączenie reform z inwestycjami. Mamy inwestycje, a te reformy są bardzo nieśmiałe i niepełne. Także to są dwie największe różnice. No i przede wszystkim jest coś takiego, że oczekiwaliśmy trochę, że pandemia, że wojna na Ukrainie sprawi, że nie będziemy tak mocno w Unii Europejskiej naciskać na kwestię zielonego transportu, nie będziemy tak mocno realizować polityki klimatycznej. No jest zupełnie odwrotnie. To wszystko przyspieszyło, a Polska zmierza w kompletnie innym kierunku. I my przez lata trochę liczyliśmy na to, że uda się tę Unię jakoś oszukać, że uda się stworzyć jakieś wskaźniki, pokazać, że idziemy w, w stronę zielonego transportu, ale w rzeczywistości to finansujemy drogi. No a Unia powoli mówi sprawdzam i my jesteśmy kompletnie nieprzygotowani na to, żeby zweryfikować efekty naszych działań.
Planów dotyczących rozwoju y, polskiej mobilności, polskiego systemu transportowego y, jest dużo i są one dosyć ambitne. One dotyczą takich obszarów jak dekarbonizacja sektora transportu, zmniejszanie zjawiska wykluczenia transportowego, a także zakup nowych pojazdów, czy to autobusów, czy to pociągów. To są ważne rzeczy, które mieszkańcy powinni odczuć w swoim otoczeniu, bo to nie tylko duże miasta, także obszary wiejskie czy, czy mniejsze miasta.
Opóźnienie wydatkowania środków z Krajowego Planu Odbudowy bezpośrednio rzutuje na opóźnienie realizacji inwestycji przewidzianych w dokumencie. Dodatkowo warto wspomnieć, że środki przeznaczone na realizację inwestycji z Krajowego Planu Odbudowy są ograniczone czasowo. Środki muszą zostać wydane do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, przez co mamy to, im dalej te środki będą opóźniane, tym mniej czasu mamy na ich wydatkowanie. Krajowy Plan Odbudowy nie jest dokumentem idealnym, aczkolwiek na pewno jest dokumentem potrzebnym. Środki przewidziane w dokumencie na realizację inwestycji są bardzo potrzebne dla sektora transportu, w szczególności po kryzysie związanym z pandemią COVID i kryzys, kryzysie związanym z wojną na Ukrainie. Coś, czego brakuje w dokumencie, na pewno spojrzenie samorządowe i regionalne. Zabrakło tutaj konsultacji z przedstawicielami administracji samorządowej, żeby mogli przedstawić swoje własne pomysły na inwestycje. W ubiegłomiesięcznej rewizji dokumentu zostało wykreślone kilka punktów, w tym jeden bardzo ważny, który polegał na reforma, która polegała na ujednoliceniu systemu biletowego w Polsce, który bardzo ułatwiłby pracę samorządów i operatorów systemu transportowego.